W Grójeckim Ośrodku Kultury w dniach szesnastego osiemnastego sierpnia miał miejsce Konwent Gier i Fantastyki Geek Expansion. Czwarta edycja imprezy cieszyła się dużym zainteresowaniem młodszych i starszych miłośników kultury popularnej. Każdy mógł tam znaleźć coś dla siebie. Warsztaty programowania, seanse filmowe, quizy tematyczne, a także turnieje gier wideo, sesje R P G oraz ciekawe prelekcje.
Ładne, udane przejęcie. Piękne podanie Pogby. Świetnie rzucił prostopadle. Gol dla Francji!
Pierwszy nagroda to jest dobrane, nie? Teller Siri, for the U, Return.
Jesteśmy trochę nie...
Jeszcze chyba nie w...
Na morzu.
Co wyszło jeszcze?
Rodzice pojechali albo jedna.
Jeden. A, co jeszcze wyjdzie? Może wyjdzie teraz u nas dwójkę. Ja ci na Uncharted pięć. Co to nie widzę?
Osób. I to jest dwunasty odcinek. I trzynasty odcinek jakby to, to po prostu zwykły odcinek wyję, wyjęty ze środka anime i dany na sam koniec, nie wiadomo po co. Po prostu on tam się z kimś spotyka i tam mają jakąś przygodę na zakupach, coś takiego, nie? Jest to najgorsze zakończenie anime na świecie.
Dajesz na programator, prawy przycisk myszy.
A mogę to zebrać?
Tak, jak chcesz, tak.
Nie mogę.
Masz do scrollowania na myszce, tak? Pojawiliśmy się tutaj w Grójcu właśnie, w Goku, na, na fantastycznym evencie z grami planszowymi, ale też z elektroniką i z różnymi fajnymi gadżetami, które tu dzisiaj miały miejsce. My się wystawiliśmy z Minecraftem, a dokładnie z programowaniem w świecie gry Minecraft. Na te zajęcia zapraszamy serdecznie zarówno do Grójca, Piaseczna, Warki, Góry Kalwarii czy Konstancina. Dzieciaki się fantastycznie bawiły, pokazywaliśmy im na takich zajęciach pokazowych, że programowanie jest czymś łatwym tak naprawdę i że mogą fajnie spędzić czas, a kto wie, może w przyszłości część z nich zdecyduje się właśnie w tym zawodzie dalej rozwijać. Także zapraszam serdecznie, programowanie z Minecraftem. Do zobaczenia.
Pięć osób. Pięć. Michał, czekaj.
Teraz pytam się Łukasza, bo może
Kuba się czuje smutny, bo on trenował jedną postać.
Jednego na gole.
Wiem.
Jak piątkę można by zrobić? Można by zrobić jeden v jeden v jeden jeden v jeden.
Ja jeszcze gram
Dobrze, w takim razie e, Laminat Power. Odpowiedź?
A to A możemy odpowiedzieć?
Tak!
Nie znałeś odpowiedzi.
No pytam, jaka odpowiedź?
E, czekaj, to był ten. Mm, to kiedyś chyba na tym, na, to na Facebooku można było.
Tak, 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 tak.
Czekaj, czekaj. E, to się nazywał Farmerskie Życie? Coś takiego?
Nie. Nie, czyli dalej. Kamuksy, pomysł?
E, jakaś Farmorama?
Kurde, mogę wrócić?
Nie.
Mogę Po prostu
Jasne. Dobrze, A T?
Ej, mogę wrócić to pytanie na sam koniec?
Nie.
Czy, pier- czy pierwsza litera to było C?
Nie.
To nie wiem.
Dobra.
Ja, mo, no,
I Marcel?
Big Farm, coś takiego?
Jak?
Big Farm, coś takiego.
Tak. Idealnie, za trzy punkty.
Nie możesz. Za blisko. Masz zakręty.
Tak, tak, tam, tam w środku jest, tam to gdzie tam.
Miałeś,
Zapytaj, kto taki starszy tam już, to nie obsługuje, bo akurat nie wiem, kto teraz tam siedzi starszy. Witam Państwa, Łukasz Haśkie, prowadzący klub Gier i Fantastyki Grofan w Grójcu. E, właśnie powoli mija nam drugi dzień e, konwentu Geek Expansion cztery. E, I akurat mieliśmy bardzo fajny start wczoraj wieczorem, bo jak zaczęliśmy turniejem e, Super Mario Kart oraz Unreal, to akurat e, dużo dzieciaków się zapisało, fajnie nam wyszło. E, I też oczywiście tutaj jak mamy blok e, planszówkowy, gdzie jest około tak dwustu e, tytułów, tych zaawansowanych, tych oczywiście familijnych, e, to też było spore zainteresowanie. Dzisiaj, dzisiaj drugi dzień, to tak zwolna, ale zaczęliśmy turniejem e, FIFA dziewiętnaście, który rozpoczął się u nas na sali widowiskowej, e, gdzie mogliśmy spokojnie się rozstawić mm, e, z konsolami i, i obejrzeć mecz e, jak na mm, prawdziwych rozgrywkach na wielkim ekranie. E, I tak mniej więcej od południa to już rozpoczęły się rozgrywki, e, czy to quizów związanych z komiksami, z grami wideo. Tak teraz właśnie kończymy turniej e, gry planszowej Katan, a później jeszcze mamy Heroesy. E, dzisiaj wieczorem też jest oczywiście e, koncert rockowy. A tak w międzyczasie oczywiście zapraszamy również do naszego kina, gdzie właśnie przy okazji konwentu Fantastyki też gramy właśnie najnowsze hity związane z science fiction, czy właśnie takim kinem familijnym. I oczywiście jeszcze jutro mamy także rano turniej Injustice, to jest bijatyka na konsoli PlayStation. No i później kolejne quizy związane z filmami. Cyklicznie spotykamy się też wieczorami tutaj w klubie, gramy w gry planszowe. Dzisiaj na konwencie także będziemy grali do szóstej rano, ponieważ mamy tutaj mnóstwo planszówek, chcemy je jak najwięcej przetestować, ponieważ później będziemy mieli takie spotkanie, zdecydujemy, co nowego kupić do naszej biblioteczki i w co innego jeszcze dalej, bardziej rozbudowanego będziecie mogli w przyszłości grać. Zapraszam gorąco.
Nie przejdziesz!
Rozproszenie. Dobrze?
No i co?
Zabije mnie to?
Kliknij lewym na
Skorpion!